Cześć wszystkim, tu Paulina z Miasta Książek i witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. A dzisiaj chciałabym połączyć trochę recenzji, trochę reading vloga i zabawy kosmetykami, ponieważ tak, przyszła do mnie kolejna paczka właśnie z Avonu, w tamtym były kosmetyki, tu będą już do makijażu bardziej rzeczy. I chciałam Wam również pokazać, jak czytam jedną książkę i potem Wam ją szybko zrecenzuję, a mówię tutaj o książce Pod taflą Louise O'Neill, czyli Każda baśń przyszyta jest prawdą. I ta okładka jest fenomenalna. Poza tym tutaj kosmetyki akurat, które zaraz Wam pokażę, bo akurat o, mam tą paczuszkę. Trochę będą się wiązały z tą w sumie książką, dlatego tak postanowiłam, że akurat tą będę czytać, ponieważ jej w planach tak szybko nie miałam, ale z drugiej strony mówię, czym szybciej, tym lepiej, tym bardziej trochę tutaj pasuje rzeczy tematycznie, więc zaraz Wam pokażę, o co chodzi w tej paczuszce.
Jak widzicie, znowu jest bardzo ładnie zapakowane, tylko że tutaj trochę te boki mi się poniszczyły przez pocztę. Ale już trudno, ważne coś w środku, żeby tam nic się nie stało. Dobra, otwarte. I znowu bardzo dużo różu. Więc... Jej, są rzeczy! Dobra. Szybko wyciągnę.
W ogóle jak one mają fajne pojemniczki, patrzcie. Ej, bardzo fajne. O, a ten jest taki różowy bardziej. I tu jest akurat czarny. Więc może zacznijmy od tych kolorowych, bo to mnie najbardziej chyba interesuje. Dobra, w środku mamy takie coś. I to jest stempelek. Nie wiem, czy będziecie widzieć coś. Zrobię Wam potem przybitkę. To są takie stempelki. O, takie gwiazdeczki. Więc to będzie można sobie fajnie zrobić. A to będzie akurat o tyle fajne, że właśnie nie było innych wzorów, ponieważ z tych stempelków są gwiazdki i błyskawice. Właśnie, błyskawice są. Więc ja wzięłam gwiazdki i wiecie, rozgwiazdy, trochę tam morze i tak dalej. Więc o, ja wam postawię tę książkę. No i na okładce jest kilka rozgwiazd, gwiazdki, jakieś takie kwiatki w kształcie gwiazd, więc, ale fajnie. Fajnie to bardzo wygląda i fajnie to będzie sobie zrobić. Miałam to zrobić na właśnie Dni Mojego Miasta, ale nie zdążyłam z paczką i trochę paczka się opóźniła. No ale cóż, dobra. Druga rzecz. To jest moje ulubione otwieranie. Jak to fajnie wygląda. I to jest rozświetlacz, tylko ja wziąłam chyba ten najjaśniejszy, ponieważ nie byłam pewna tych ciemniejszych kolorów, a wolę jednak trochę jaśniejsze rzeczy. I ten ma taki śmieszny aplikator, ponieważ to jest na ten dzióbeczek. O, i tu się nabiera i potem się wypuszcza. Chyba. <laughs> Dobra, będę to testować potem w praniu. I to jest kolor najjaśniejszy. Wiem, że jeszcze jest taki bardziej żółty, albo raczej pomarańczowy i chyba coś z różu. Ale zobaczymy, bo znam się, jak go używać. Czy lepiej właśnie wycisnąć sobie na rękę i potem wklepać tutaj na okolice kości jarzmowych, czy na przykład zmieszać sobie trochę tego z podkładem. Ale przetestuję chyba te dwie formy i potem Wam powiem, jak jest lepiej, albo jak to wygląda, bo pewnie będziecie widzieć na mojej twarzy.
I to jest druga rzecz. Trzecia rzecz to będzie tusz do rzęs. Ale ładny on jest. O, jaki różowiutki, super. I tutaj też są cztery różne kolory. Z tego co wiem, ja wzięłam sobie ten normalny czarny, ale z drobinkami błysku. Jest taka... Ale powiem Wam, że widać te drobinki i one są takie srebrno-niebieskie, więc zobaczymy, jak będzie to na oku wyglądało, bo z tego co wiem, to jeszcze był kolor niebieski, fioletowy i różowy. Też tego różowego nie powiem Wam na pewno, bo nie pamiętam. Wiem, że były cztery kolory na pewno. Ja wzięłam ten podstawowy, bo jakoś nie lubię kombinować z rzęsami. Więc tak.
I ostatnia rzecz to jest, tego co dobrze pamiętam. O, halo, otwórz się. Te pojemniki czasami są masakryczne. I jest to lakier do paznokci w takim srebrno-morskim kolorze, więc też będzie pasował do książki. I akurat muszę zrobić paznokcie, więc przy okazji. I z tego też wiem, że są 4 różne odcienie. I tam był na pewno różowy, był taki żółto-pomarańczowy i chyba coś jeszcze z niebieskim albo fioletowym coś. Ale wziąłem ten zielony, bo w sumie nie mam takiego koloru, a zobaczymy, jak będzie ładnie wyglądał. I mam nadzieję, że on będzie taki połyskujący właśnie jak syreni ogonek. Jak te łuski, co <laughs> były w paczce razem z książką. Więc mam nadzieję, że taki efekt da. Więc co? Ja na razie się z Wami żegnam. Zrobię potem Wam testy kosmetyków. Bo w sumie zaraz sobie pewnie zrobię paznokcie. No jak się pomaluję, to dam Wam znać. A tych gwiazdek to nie wiem, czy dzisiaj będę robiła. Może jak będę robiła zdjęcia, to dopiero je zrobię. Więc zobaczymy, jak to będzie. No ale dobra. Ja się z Wami na razie żegnam i do kolejnego update'u.
Cześć wszystkim, tu Paulina z Miasta Książek i witam Was kilka dni po tym, jak nagrywałam ten pierwszy wstęp. I tak, czytam sobie dalej właśnie książkę Pod taflą Louise O'Neill i jestem na 78 stronie i 6 rozdziale. I muszę Wam powiedzieć, że ta książka naprawdę jest dość ciekawa, chociaż na razie średnio mi podpasował styl pisania autorki, ponieważ wiem, że ona napisała książkę jeszcze Sama się prosiła i chciałam ją bardzo przeczytać, no ale nie było okazji. No i wzięłam tą i trochę mi styl pisania nie pasuje. Jednak cała fabuła jest całkiem okej, w miarę mi się podoba, na razie tam nie ma nic takiego ważnego, chociaż wnerwia mnie król mórz i oceanów, Tryton, i bardzo mnie wnerwia. No ale zobaczymy, jak to się dalej rozwinie, ponieważ no w Arielce było tak samo, że ojciec był taki trochę nadopiekuńczy i taki aż za bardzo władczy. No ale tutaj jak potraktował matkę właśnie głównej bohaterki, ponieważ jak ona... Ja nie umiem powiedzieć jej ogólnie imienia, to jest Murgien? No, to jest tak dziwne imię. Mogła nazywać się Gaja, a nie, jakieś Murgel. Murgel będę na nią mówiła, jak w Chojraku tchórzliwym psie. I tak to się na razie przedstawia, później będę Wam jeszcze mówiła więcej, jak będę dalej z tą książką. I ogólnie przez te 2 dni też testowałam te kosmetyki, co otwieram przy Was i tak, jak widać, lakier jest na paznokciach i wygląda naprawdę bardzo ładnie. Ten kolor bardzo ładnie się mieni i ogólnie jest taki, no, syrenkowy i miętowy ładny. Tylko że z tym lakierem jest taki problem, że trzeba nałożyć dużo warstw, żeby ten kolor był taki, a nie inny, ponieważ ja mam na sobie obecnie chyba 4 albo 5 warstw, więc trochę dużo.
Ale zaleta jest tego, że szybko schnie, więc ogólnie jak najbardziej polecam. I tak, co do tego cudeńka. Używałam tego przez 2 dni i dwoma różnymi sposobami ogólnie nakładałam ten rozświetlacz i <laughs> żaden mi się nie sprawdził, ponieważ rozkładałam go tak, jak normalnie rozkładam sobie rozświetlacz, czyli tutaj na kości jarzmowe i tutaj powyżej trochę łuku brwiowego. I wyglądało to masakrycznie, ponieważ to jest taki holi holi, więc to było bardzo złe. A wczoraj zrobiłam tak, że najpierw rozłożyłam swój rozświetlacz właśnie w te miejsca, gdzie ja zazwyczaj używam, czyli tutaj kości jarzmowe, grzbiet nosa i łuk kupidyna. A to nałożyłam punktowo, czyli tak po prostu palcami sobie wklepałam. Wyglądało to trochę lepiej, ale nadal to nie jest efekt, który ja chciałabym uzyskać. I ja Wam zaraz pokażę, bo zaraz sobie to nałożę, bo nie nakładałam. Ale dzisiaj podłożyłam to pod oczy. I pod oczy to bardzo ładnie wygląda, jako cień taki rozświetlający oko. I on się bardzo ładnie mieni i wtapia pod każdy rodzaj makijażu, ponieważ testowałam też go wczoraj właśnie na pomarańczowym, teraz mam na różowo-czerwonym w sumie. I on się wtapia, ponieważ on jest ogólnie przezroczysty, a po prostu ma drobinki takie srebrno, niebiesko, fioletowo-zielone. Taki naprawdę holi holi, więc zaraz zobaczycie, jak to będzie tutaj to wyglądało. Ja po prostu też to punktowo, tak jak wczoraj zrobię. I w ogóle bardzo denerwujący jest ten aplikator, ponieważ ja sobie nabiorę i no, to nie leci. I muszę tyle aż zebrałam. I tutaj mam lusterko, więc tak, przy takiej... Zaraz ja wezmę te włosy może do tyłu, byście lepiej widzieli. Przy takiej małej dawce ja widzę tutaj tylko w jednym punkciku. No ale co to by było za test, gdybym nie nałożyła trochę więcej. Dobra, teraz już jest tyle. Czyli prawie 2 razy więcej. I ogólnie jest bardzo nieprzyjemne. To jest takie mega wodniste. I przez to, jak to zasycha, to ja czuję, jakbym miała klej na twarz. To jest bardzo nieprzyjemne na początku uczucie. Ja to wklepuję. O, widzicie? No, to tak to wygląda. Tutaj z tym. Światło, dobra. Tutaj tak normalnie. Więc mówię, to jest fajna rzecz na takie koncerty, jakieś cosplaye, jakieś zdjęcia, żeby coś tam się świeciło tak mocno, mocno, mocno. O. Gdzie? To jest taki, naprawdę ja robię delikatnie. I to bardzo ładnie tutaj wygląda, na łuku Kupidyna. Tylko że to, co mi zostaje tutaj z palca, to zazwyczaj ja sobie tutaj dokładam delikatnie i to potem ona ma takie poświatę. Ale jeżeli chodzi o codzienne makijaże, to no, nie polecam. Tym bardziej jak słońce świeci, no to wasza twarz się świeci tak samo jak psu. No, dopowiedzcie sobie. Więc, no, mówię, do cosplay fajnie, ale na oczy będę tego na pewno używała, bo bardzo ładnie się wtapia i bardzo ładnie oczy wtedy błyszczą.
Ale pewnie zauważyliście, że nie mam pomalowanych rzęs, bo też w tym boksiku był tusz Mark Magical, Big Magical. Więc tak, najpierw pomaluję to oko zwykłym i nałożę potem ten, a na tym oku zrobię dwie warstwy po prostu tego tuszu. Nie wiem, czy wy tutaj widzicie różnicę, ale na przykład ten tusz bardzo ładnie rozdzielił mi właśnie rzęsy i trochę je wydłużył. I dzięki temu, że najpierw użyłam tego, to zaraz zobaczycie różnicę, jaka będzie przy moich rzęsach. Okej, tak wygląda. Nie jest aż tak bardzo pogrubione i nie są zlepione te rzęsy. I tak wygląda pierwsza warstwa. Nie wiem, czy widzicie, ale one są o wiele mocniej sklejone niż te. I tu nałożę jeszcze drugą warstwę. Więc tak, macie tutaj. Ja wam potem pewnie zrobię zbliżenia jakoś, o ile będzie mi się chciało, ale ogólnie tak. Tutaj na tym oku, gdzie mam tylko ten tusz do rzęs, czuję duże zlepienie i jest mi aż niewygodnie po prostu. Może nie wyglądają aż tak źle, jedne a drugie, ale tutaj mam większy komfort, ponieważ tutaj najpierw rozdzieliłam wszystkie rzęsy, a te drobinki, ten brokacik, który jest w tym tuszu, po prostu zlepia je mocno i na pierwszy rzut oka ja nie widzę różnicy i ja w ogóle nie widzę, że mam te drobinki. Dopiero jak się przypatrzę tak mocno, to znajduję jakieś tam pojedyncze, albo jak zmywam w ogóle makijaż, to mam na waciku pełno tych brokacików. No ale ogólnie dla mnie trochę ten tusz to fail, może ładnie pogrubia rzęsy i ogólnie dość ładnie wygląda, ale mówię, no na pierwszy raz to na pewno nie był aż taki dobry. No i przez te brokaciki cały ten, aż się lepią te rzęsy i po prostu dlatego lepiej najpierw nałożyć zwykłą warstwę, a później dopiero nałożyć ten z brokatem. No i jest to ostatnia rzecz, której się chyba boję najbardziej, czyli ten stempelek.
I co zrobić tutaj, bo będę dzisiaj robiła zdjęcia. Tylko zastanawiam się, czy jedno walnąć, czy takie trzy. Tu, tu i tu. Chyba te trzy będą ładnie wyglądały. Też może się sobie otworzę zdjęcia, zrobię najpierw test, jak to wygląda, jak się to potem zmywa. <laughs> Potem nie było jakiejś wtopy. Dobra, jolo. Fajne uczucie w ogóle. Tylko że się dziureczka zrobiła. Czy... Niewiele... O, shit. Patrzcie. Takie od tego obwódki mi się zrobiło. Będzie pewnie to trzeba korektorem zrobić. Ale ogólnie bardzo ładnie wygląda. Tego jeszcze nie testowałam, szczerze mówiąc, to jest pierwszy raz. I szczerze podoba mi się. Chociaż z drugiej strony może nie tak zostać. Ciekawie, wtedy taki ciekawszy efekt jest tego. O, dorobię czarną kredką. Tutaj ten przerywnik, jaki jest między tą kreską a tą nóżką tej gwiazdy. I powiedzmy, że ona tak sobie zawinęła. To może nawet ładnie wyglądać. Albo eyelinerem zrobię. Zobaczymy. Ale akurat to jest fajne i to jest fajne na takie eventy, właśnie wyjazdy i tak dalej. Albo do zdjęć właśnie, bo szczerze mówiąc, zobaczcie.
Jakbym przybliżyła, tak, nie dość, że mi świeci jak łuski, tu mam gwiazdki jak są na tym i jeszcze zielony kolor. Ten paznokci to już w ogóle idealnie pasuje. Chcę sobie iść i zrobić sobie piękne zdjęcie z tą książką i z tym makijażem. No, więc tak, ja już jestem praktycznie gotowa, jeszcze muszę iść do miasta, zobaczymy. Dzisiaj pochodzę z tą gwiazdeczką, zobaczymy, jak to wyjdzie. To dzisiaj trochę chodzenia mnie czeka, więc no, zobaczymy, może jeszcze dzisiaj koncert wyjdzie, więc też by było fajnie, ale zobaczymy w praniu, wszystko się okaże. No, a ja Wam będę dawać znać, jak już będę miała jakiś większy update w książce, albo będę miała jakieś nowe przemyślenia odnośnie tych kosmetyków, może o tak. Bo mówię, tuszu używałam, przez to jest trzeci dzień, kiedy go używam i tego rozświetlacza też, ale jeszcze chcę zobaczyć, jak będzie wyglądał ten rozświetlacz, kiedy połączę go z tym, z podkładem. I zobaczymy, jak on będzie. Albo z korektorem to nie, bo tutaj mi nie potrzeba rozjaśnienia tych kości jarzmowych. Więc no, zobaczymy jeszcze z podkładem. Bo na przykład można zrobić tak, że nałożę normalnie podkład, potem jeszcze delikatną warstwę właśnie z tym rozświetlaczem i to dopiero na to resztę rozświetlacza na miejsca, które ja używam. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. W ogóle włosy mi się zaplątały, zrobiły się loczki. Jeszcze tutaj. <sighs> Trzeba iść się wyprostować. Dobra, do zobaczenia później. W ogóle wam powiem, że mam bardzo nieprzyjemne uczucie tutaj, gdzie mam ten brokat, ponieważ to jest tak zlepione, że jak się uśmiecham albo podnoszę w ogóle tutaj te kości policzkowe, to jest masakra. Takie bardzo nieprzyjemne uczucie. Ale mam nadzieję, że to... Znaczy później to schodzi, bo ja nawet o tym potem nie myślę, ale pierwsze takie pół godziny, zanim to się tak wchłonie i tak wiecie, zlepi z wszystkim, z podkładem i z tym. Nie wiem, może podkład nie pasuje, może rozświetlacz nie pasuje do tego, nie wiem, ale w sumie używam na sam podkład ten rozświetlacz, bez tego mojego ogólnego rozświetlacza i to nie wyglądało fajnie i też nie czułam w tym fajnie, więc chyba coś musi być z tym. Ten aplikator jest wnerwiający bardzo. No ale dobra, teraz już się oficjalnie żegnam.
Cześć, witam się z Wami już kolejnego dnia i raczej już ostatniego, bo dzisiaj właśnie chciałabym Wam opowiedzieć o książce Pod taflą, bo wczoraj ją skończyłam i po prostu tyle, ile ja mam przemyśleń na temat tej książki, to chyba będzie dość długi filmik, ale postaram się wszystko ładnie zawrzeć krótko, zwięźle na temat. A przy okazji przyszła do mnie paczka i szczerze mówiąc nie mam zielonego pojęcia, co w niej jest, bo jest od wydawnictwa kobiecego, a ja nic nie zamawiałam z tego wydawnictwa i tak jestem trochę w szoku, a że mam małe nożyczki, to szybko je otworzę z Wami. Zacznijmy ze środku, bo ja umawiałam się na jedną książkę, ale ona wychodzi dopiero pod koniec września jakoś, albo na początku, więc wątpię, żeby to ona przyszła. Więc zaraz się przekonamy. Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawa, bo siedzę, robię sobie angielski, tutaj się trochę szkolę i dzwoni kurier, czy jestem w domu, bo zaraz on będzie. No dobra, jestem. A jednak to to. <laughs> O kurczę! A jakie to jest grube! O shit! Jest to książka Był sobie pies, część druga od Williama Bruce'a Camerona, właśnie. Bo niedługo wychodzi drugi tom i właśnie dostałam propozycję, żeby tę książkę zrecenzować. <gasps> Patrzcie, jakie łapki! O Boże! Zakochałam się!
O shit, ale to jest piękne! I nie wiem, czy wiecie, ale recenzowałam Wam pierwszy tom tej książki i na kanale, i na blogu i pokochałam tę książkę, płakałam przy niej, śmiałam się. Czytałam Psiego Najlepszego. To już nie było aż takie dobre jak pierwsza część, właśnie Był sobie pies, ale też fajne. A jeszcze Był sobie szczeniak Eli nie czytałam, no ale to będę czytać i... O Boże, jak ja się cieszę! Nawet nie sądziłam, że to tak szybko przyjdzie, no ale jestem mega, mega zadowolona i nawet nie widzicie, jak mordka mi się cieszy po prostu na samą myśl o tej książce. Ach, będzie czytane. I no, tu jest właśnie historia psa Bentley. Bohater bestsellera Był sobie pies powraca w nowym psim wcieleniu, aby wypełnić kolejną misję. I właśnie z tego, co pamiętam, jak dobrze czytam, to Bentley powraca w nowym wcieleniu na czterech łapach i spotyka dorastającą Clarity. Czyli to jest chyba wnuczka albo córka właśnie tego chłopaka, którego szukał pies, Był sobie pies. Więc tak to się przedstawia. Cześć, tamta wstawka, co miała być, co miałam Wam powiedzieć od razu o książce, to jednak nie wyszło, bo kilka spraw mi wyskoczyło nagle i po prostu teraz znalazłam chwilę, żeby powiedzieć Wam o książce Pod taflą Louise O'Neill i będzie to taka szybka, krótka, zwięzła i na temat recenzja, więc mam nadzieję, że taka Wam się spodoba. Ogólnie Pod taflą, jeżeli byście jeszcze nie wiedzieli, opowiada o małej syrence, tak jakby, tylko że tutaj nie ma Arielki, tylko jest Gaja albo Muriel, chyba tak mówi się imię tej postaci, ponieważ ja wolę używać jednak Gaja, bo ta syrenka akurat ma dwa imiona, jedno wybrane przez matkę, drugie przez ojca. No i ogólnie tutaj żyje razem z pięcioma siostrami pod władzą króla mórz, który nie jest zbyt dobrą postacią, zbyt dobrym ojcem, ale za to uważany za najlepszego władcę, jakie mogłoby mieć te państwo, ta kraina. No i nasza główna bohaterka jest taką postacią, która chciałaby jednak spróbować czegoś innego, chciałaby wypłynąć na powierzchnię, zobaczyć, jak żyją ludzie i poza tym chciałaby dowiedzieć się, co się stało z jej matką, ponieważ oficjalna wersja brzmi, że matka wypłynęła właśnie z wody oglądać ludzi, no i tam została schwytana i zabita. Jednak dziewczyna nie wierzy w to, ponieważ uważa, że ona by to wyczuwała. I gdy zbliżają się jej 15 urodziny, właśnie każda syrena i każdy tryton w wieku 15 lat mogą wypłynąć na powierzchnię, popatrzeć na ludzi. No i nasza główna bohaterka bardzo chce to zrobić. W tym czasie, kiedy ona wypływa, ratuje pewnego chłopaka, który akurat był na statku i został zaatakowany przez rusałki, no i jako jedyny tam z tej całej grupy przeżył. No i dziewczyna robi wszystko, żeby właśnie do tego chłopaka się zbliżyć. No i jak pewnie znacie z historii Arielki, zbliża się do morskiej wiedźmy. I ta książka miała być mocno feministyczna, miała pokazać potęgę kobiet, a szczerze mówiąc do końca tej powieści ja tej potęgi kobiet nie widziałam, tylko widziałam dziewczynę, która zbuntowała się ojcu i postanowiła spełnić swoje marzenie i odnaleźć miłość swojego życia, ponieważ ona została zaręczona z jednym z trytonów, gdzie ona ma 15 lat, on jest w wieku jej ojca, no ale tutaj oczywiście kobiety nic nie mają do powiedzenia, ponieważ one mają ładnie wyglądać, a nie zadawać pytania, ani być inteligentne. A gdy dziewczyna właśnie trafia, syrena, Gdy właśnie Gaja wypływa już z morza do świata ludzi, przekonuje się, że nie tylko faceci mogą być inteligentni, ale kobiety również. I szczerze mówiąc, ta książka jest naprawdę ciekawa, bardzo dobra. Jednak właśnie ten aspekt, że to jest mocno feministyczna książka, trochę mnie to zbiło z tropu, ponieważ no ostatnie dopiero 50-70 stron pokazało ten feminizm, a gdyby tego nie było, ja bym na to nie liczyła, nie czekała zbytnio i sama bym do tego wniosku doszła. I dlatego tak trochę przez to spadła moja ocena, ale biorąc pod uwagę całą książkę, to jest naprawdę bardzo dobra, warta polecenia i jak najbardziej Wam ją polecam, tym bardziej, że to wydanie jest przepiękne, po prostu no cudo. No, więc chyba to wszystko. No ogólnie mówię, dobra książka, jednak nie oczekujcie takiego mocnego feminizmu w niej i będzie okej. A ja już kończę tego vloga, ponieważ trzeba go szybko zmontować i wrzucić Wam na YouTube, więc ja się z Wami żegnam i na razie.